Cześć Wam Boże, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków. Amen.
To dla mnie wielka radość i wielka łaska, że mogę tutaj dzisiaj być i bardzo jestem za to wdzięczny i Panu Bogu, i Matce Bożej, i oczywiście księdzu proboszczowi, całej waszej wspólnocie. Może niektórzy z was, bracia i siostry, pamiętają, że byłem tutaj kilka lat temu. Zapraszałem was wtedy do modlitwy za kapłanów. Wielu z was się wtedy tej modlitwy podjęło. Potem był rok dwa tysiące dziewiętnasty i zaproszono mnie na, na takie wydarzenie Polska pod Krzyżem na lotnisku we Włocławku, żebym wielu naszych rodaków zaprosił do tej modlitwy za kapłanów. I wtedy tam podczas właśnie tego świadectwa opowiadałem też o waszej wspólnocie i mówiłem, że tutaj w archidiecezji poznańskiej rodzi się pierwsza kaplica wieczystej adoracji. I zawsze, kiedy tu jestem i często tutaj przychodzę do kaplicy, wiele materiałów, które dzisiaj piszę, powstaje właśnie tutaj, na kolanach przed Najświętszym Sakramentem. Dlatego jestem przeszczęśliwy i zaszczycony, że mogę tutaj dzisiaj być. Bracia i siostry, przyjechałem zaprosić was do przeżycia rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. trzydziestotrzydniowe rekolekcje, trzydzieści trzy rozważania na trzydzieści trzy dni. Rozważania, które chcemy rozpocząć za tydzień, czyli dokładnie w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia. To jest dzień, w którym chcemy zaprosić, by każdy z nas indywidualnie, prywatnie przeżył sobie to pierwsze rozważanie, ten pierwszy dzień rekolekcji. I potem chcemy iść przez te trzydzieści trzy dni. Najprościej to robić z książką. Każdy, kto ma książkę, ma tutaj wszystko od A do Z i można właśnie w dowolnej chwili dnia sobie to rozważanie zrobić. Wystarczy na to około piętnaście minut. To jest jakby taki czas minimalny, który jest potrzebny. Myślę, że to jest taki czas, który każdy z nas gdzieś tam z każdego dnia może wykraść. Oczywiście warto na to poświęcić więcej czasu, natomiast gdyby ktoś był bardzo zabiegany, no to nawet te piętnaście minut wystarczy, żeby chociaż jedną rzecz wziąć z tego rozważania i żyć tym i jakoś to rozważać. Możecie też, bracia i siostry, korzystać z rozważań, które będą na stronie internetowej waszej parafii oraz na Facebooku. One są dłuższe, to jest taka wersja rozszerzona. To od razu o tym też informuję. Można sobie przeżyć tą skróconą z książki, a potem sobie rozszerzyć i pogłębić właśnie przez te rozważania, które są w internecie. I bracia i siostry, Dla kogo jest to zaproszenie? Naprawdę dla każdego. To znaczy, po pierwsze, chcemy zaprosić wszystkich, którzy jeszcze nigdy takich rekolekcji nie przeżywali. Wy jesteście taką nową siłą ożywczą, która może w tej parafii się zrodzić przy tej okazji jubileuszu. Bardzo Was zapraszamy, jeśli jeszcze nigdy takich rekolekcji nie przeżywaliście, żeby w te rekolekcje wejść. Jest to też oczywiście zaproszenie do tych z Was, których jest tutaj bardzo wielu, którzy już kiedyś w jakiejkolwiek formie Matce Bożej się oddawali. Niektórzy z Was już to robili kilkakrotnie. Święty Ludwik de Montfort pisze, żeby co najmniej raz w roku przeżywać takie trzydziestotrzydniowe rekolekcje, żeby to oddanie rok w rok odnawiać i pogłębiać, żeby ono przyniosło w nas, w naszych rodzinach i parafii stukrotny owoc. O to chodzi. I dlatego zapraszamy naprawdę każdego i każdą z Was i pragnieniem i waszego księdza proboszcza, i tych, którzy w tym uczestniczą jako osoby takie wspierające. Pragnieniem jest to, żeby w każdej rodzinie była osoba, która oddała się Matce Bożej, a najlepiej, żebyśmy oddali się po prostu całymi rodzinami, żebyśmy w to zaangażowali i dzieci, i młodzież. Ja już wam, bracia i siostry, opowiadałem o tym, że jako dziecko byłem ciężko chory i wtedy mama zawierzyła mnie Matce Bożej i to mnie uratowało. Nie opowiadałem wam o tym, bo to było później, że zostałem ojcem i kiedy dowiedziałem się, że będę, że będę ojcem, pierwsze co uczyniłem, to zawierzyłem Matce Bożej i powiedziałem, nie wiem, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka. Okazało się, że dziewczynka, ale Matko Boża, zawierzam Ci to dziecko. Dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego to oddanie jest tak bardzo ważne? Bo bracia i siostry, to co, to, co było dla mnie niezwykle ważnym odkryciem, co sprawiło, że, że też powstały te rekolekcje oddania, że temu poświęcam z moją rodziną praktycznie całe życie, to było odkrycie, że kiedy Pan Jezus na krzyżu te słowa wypowiedział, oto Matka Twoja, które są skierowane do każdego i do każdej z nas, każdy może w nich się odnaleźć, że, że Maryja jako nasza matka, te, ten wielki dar, że Maryja może być nam matką tylko w tym, co jej oddaliśmy. Na tyle, na ile zawierzasz Matce Bożej, na tyle zgadzasz się i pozwalasz, by mogła Cię kochać. Matka Boża może się Tobą opiekować tylko w tym, co jej zawierzasz. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Bo ona zawsze będzie szanować dar wolności, jaki dał nam Pan Bóg. Żadna siła na świecie nie powstrzyma miłości Matki Bożej do mnie i do Ciebie, ale jedna siła może to zrobić. To jest moja i Twoja wolność. Jeśli jej naszego życia nie oddamy, to ona go siłą nie weźmie.
Na tym polega miłość. W miłości nie ma gwałtu. W miłości nie ma przemocy. W miłości jest konieczna dobrowolność. I dlatego to całkowite oddanie jest tak bardzo ważne. Kiedy całkowicie Matce Bożej się oddajesz, dopiero kiedy to zrobisz, ona ma nieograniczone możliwości, żeby cię kochać. I o to tu chodzi w rekolekcjach Oddanie trzydzieści trzy. Chodzi o to, by Matka Boża miała nieograniczone możliwości, żeby cię kochać i przez ciebie, żeby kochać twoich najbliższych. I te owoce oddania, one są naprawdę bardzo liczne. Oddanie Matce Bożej uwalnia od lęku. Lęk, jak bardzo dzisiaj krzywdzi i rani nas lęk, który przychodzi z różnych stron. Oddanie Matce Bożej uwalnia od lęku. Naprawdę możesz wejść w takie nadprzyrodzone poczucie bezpieczeństwa. Niezależnie od okoliczności możesz w sercu mieć wielki pokój. Jeśli wejdziesz w to oddanie i doświadczysz, że Pan Bóg złożył w sercu Matki Bożej moc, która pokonuje każde zło, przestaniesz się bać. I ile dobra wyniknie z tego owocu. Matka Boża, kiedy jej się oddasz, nie pozwoli, nie pozwoli, by jakiekolwiek zło mogło ciebie, mogło ciebie pokonać. Zło może nas zranić, ale przy Matce Bożej nie może nas pokonać. I wiele owoców przeczytacie też w rekolekcjach o różnych owocach oddania Matce Bożej. Jedną historię wam opowiem z mojego życia, kiedy miałem siedem lat. Zachorowałem na epilepsję, na padaczkę, taką ciężką odmianę. W jednym, podczas jednego z ataków doszło do uszkodzenia w mózgu i zacząłem się jąkać. I miałem bardzo ciężką wadę wymowy. Praktycznie całkowicie straciłem zdolność do wysławiania się. Zacząłem bać się chodzić do szkoły, gdzie byłem często wyśmiewany. Bałem się nawet pójść do sklepu, mi się nogi trzęsły ze strachu, kiedy miałem pójść do sklepu, bo nie potrafiłem nawet listy zakupów, jaką mama mi napisała na kartce, odczytać. I mieszkaliśmy przy lesie, chodziłem do lasu, żeby się wypłakiwać, żeby w miejscach, gdzie nie ma nikogo, płakać, bo tak mi było źle i ciężko. W życiu nigdy bym nie, nie uwierzył w to, że kilkanaście lat później będę jeździł przez cały kraj i będę opowiadał o Panu Bogu, o Matce Bożej, że będę mógł służyć Panu Bogu przez mój głos, który sprawiał, że nie chciało mi się żyć, że nie miałem siły żyć. Ja tak bardzo wstydziłem się tej wady, że nawet nie miałem odwagi nigdy z tym pójść do lekarza, nigdy nie poszedłem do logopedy, nie stosowałem żadnych metod i technik, nawet nie znam ich. To, że mogę się wysłowić, bo ja cały czas tą wadę mam, to, że mogę mówić tutaj, dzisiaj do was, to jest cud.
Wierzę, że związany z zawierzeniem Matce Bożej, jestem przekonany, że ta historia dobrze obrazuje jedną bardzo ważną rzecz. Bracie i siostro, co się wydarza, kiedy z tym wszystkim, co w życiu masz, czyli też z tymi najtrudniejszymi doświadczeniami, które może cię ranią, sprawiają ci ból, kiedy z całą swoją ciemnością, grzechem, słabością, tym, co może sprawia, że nie śpisz po nocach, że masz ochotę płakać, kiedy nikt nie patrzy, z tym, czego nie rozumiesz, co jest w tobie źródłem lęku, może poczucia bezsilności. Kiedy z tym wszystkim przyjdziesz do Maryi i jej to wszystko oddasz, to zobaczysz i doświadczysz, co to jest geniusz matki, tej matki, ile ta matka potrafi zrobić, kiedy ma nieograniczone możliwości, żeby cię kochać. Daj jej tą szansę. Daj jej tą szansę, braci i siostry. W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy był ten moment, że kościoły zostały na pewien czas zamknięte i nie mogliśmy jeździć do parafii, zapraszać do tego oddania, wtedy właśnie te rozważania Oddanie trzydzieści trzy umieściliśmy w internecie i one się rozeszły na cały świat. Doświadczyliśmy i widzieliśmy, jakie jest, jaka jest moc Bożego błogosławieństwa dla tych rekolekcji. Kilkaset tysięcy osób w nich uczestniczyło przez internet. Ludzie wysyłali nam historie łask, jakich doświadczali przez te trzydzieści trzy dni. Tych historii było tyle, że nie nadążaliśmy czytać. Ja bym musiał dzień i noc nie robić nic innego, tylko siedzieć i czytać te historie, żeby je wszystkie przeczytać. Były dni, kiedy się budziłem, a na skrzynce na poczcie elektronicznej miałem tysiąc dwieście nowych historii, świadectw z całego świata. Ludzie byli tak głęboko wzruszeni i poruszeni tym, co doświadczyli, że sami z siebie zaczęli te rekolekcje przetłumaczać na języki obce. I przetłumaczyli na włoski, na niemiecki, na czeski, na portugalski. Przyszły dwie kobiety po jednych rekolekcjach, to był dla mnie szok, i, i mówią, chcemy przetłumaczyć te rekolekcje na język chiński. I wyobraźcie to sobie, że chciały to zrobić za darmo, a to jest rok pracy. To powiedzcie mi, co trzeba doświadczyć, co to musi być za łaska, że tak bardzo chcesz tym się dzielić z innymi, że jesteś gotów rok swojego życia oddać, by ktoś obcy w najdalszym zakątku świata mógł doświadczyć to, co ty. Co to musi być za łaska? No właśnie, nie da się tego opisać. Nie da się tego opisać. I to, co mówię, to wszystko, co mówię, to jest marny cień, marny cień W porównaniu z rzeczywistością. Dlatego was, bracia i siostry, zapraszamy, żeby za tydzień wyruszyć w tą drogę, żeby ruszyć w te rekolekcje. Niedawno jedna pani mi napisała, że muszę się panu do czegoś przyznać, jak pan to wszystko opowiadał, to nie wierzyłam w to, co pan mówi i byłam nieprzekonana i nie miałam ochoty rozpoczynać tych rekolekcji, ale mówię, dobrze, wezmę tą książkę. Minęło kilkanaście dni, nigdy jeszcze nie byłam tak szczęśliwa. Można być nawet nieprzekonanym i wejść w te, te rekolekcje. Także do nieprzekonanych też to zaproszenie jest. Bracia i siostry, ja będę po mszy świętej na was oczekiwał tutaj przy bocznym wyjściu. Tutaj są ustawione dwa stoliki. Przy jednym z nich można się zapisać na listę. Nie jest to obowiązkowe, ale jest to bardzo wartościowe i ważne, żebyśmy wiedzieli, kto się oddał, ile ma lat. Dlatego zapraszamy was, żeby na tą listę się wpisać. Można to zrobić dzisiaj, można w trakcie rekolekcji. Ważne, żeby przez te trzydzieści trzy dni właśnie każdy, kto uczestniczy, tam się zapisał, żeby, żebyśmy to wszystko wiedzieli. Ja będę przy drugim stoliku na was oczekiwał z książkami. Można podejść w te książki, się zaopatrzyć. Każdy może to zrobić w taki sposób, jaki jest dla niego najlepszy. Proponowana ofiara za książkę to jest trzydzieści złotych. Nie trzeba się tą propozycją sugerować. Można złożyć dobrowolną ofiarę, można ofiarować mniej, wedle uznania. Jeśli ktoś z was chce to dzieło wesprzeć, ofiaruje więcej, będzie to przeznaczone, przeznaczone na rozwój dzieła. Jeśli ktoś z was jest w trudnej sytuacji albo znacie osobę czy rodzinę, która jest uboższa, w trudnej sytuacji, przyjdźcie, ja z radością wam tą książkę podaruję lub przekażę, byście podarowali to tym, których nie stać. Jeśli ktoś z was się nie przygotował, nie ma z tym najmniejszego problemu, książkę można zabrać, a tą ofiarę można przynieść do zakrystii, jak będziecie następnym razem w świątyni, lub przekazać przez internet. Gdyby ktoś z was tak chciał, to jak do mnie przyjdzie, to wytłumaczę, jak można to zrobić. I bracia i siostry, na koniec po, pozwólcie, że przeczytam tylko kilka krótkich zdań z tych wielu historii, które otrzymaliśmy od uczestników. Mam nadzieję, że niedługo wśród tych historii będą i wasze. Jedna osoba pisze, napiszę krótko, ale mam nadzieję treściwie. Jeszcze nigdy żadne rekolekcje nie dały mi tyle, co te przeżywane właśnie za pośrednictwem tych trzydziestu trzech dni rozważań. Z radością czekam na kolejny dzień. Kolejna osoba pisze, te rekolekcje dały mi doznać i przeżyć coś, czego żywię nadzieję Pan Bóg nie pozwoli mi już nigdy zapomnieć. Moje serce skulone i zahukane przekształciło się w serce mężne, także nigdy bym nawet nie marzyła o takim spokoju i o takiej ufności.
Kolejna osoba pisze, rekolekcje zmieniły mnie niesamowicie. Zmieniło się moje nastawienie do Boga, do ludzi, do świata. Zniknął mój strach i niepokój. Uspokoiłam się wewnętrznie. Ach, jak mi tego było potrzeba. Jeszcze jedna osoba pisze, te rekolekcje niesamowicie wciągają. Czekam na następny dzień, jak na nowe odkrycie. Bracia i siostry, niech żadna rodzina w tej parafii nie będzie pozbawiona opieki Matki Bożej. Zadbajmy o to, bo naprawdę warto. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Życzę Wam wszelkiego Bożego błogosławieństwa, wielu, wielu Bożych łask i opieki Matki Bożej, która będzie najpełniejsza, jak jej się całkowicie oddacie. I tej łaski życzę Wam, wszystkim Waszym bliskim. O tą łaskę dzisiaj cały dzień się będę modlić. Mam nadzieję do zobaczenia zarówno dzisiaj tutaj przy wyjściu po mszy świętej, ale też pierwszego marca w piątek wieczorem na tym przepięknym, uroczystym akcie oddania i zawierzenia. Szczęść Wam Boże.